Witam Was w kolejnym odcinku z serii o stylu klasycznym. Dzisiaj zajmiemy się koordynacją, połączeniem pracy nóg i rąk. Pierwsze ćwiczenie będzie zdecydowanie najprostsze. Po prostu zanurzamy się z pomocą drabinki na dno, a później wypływamy siłą wyporności Waszych płuc.
To ćwiczenie bardzo fajnie pokazuje, że jak weźmiecie głęboki oddech, to nie popłyniecie na dno.
Drugie ćwiczenie to po prostu trudniejsza wersja pierwszego ćwiczenia, czyli robimy to samo płynąc. Możecie sobie wykorzystać w tym ćwiczeniu albo nogi do żaby z poprzedniego odcinka, albo nogi do delfina, albo nogi do kraula.
W tym ćwiczeniu wystarczy, że zanurzycie głowę i poczekacie, aż powietrze z waszych płuc wyprze was do góry.
Trzecie ćwiczenie to moje osobiście ulubione ćwiczenie, czyli trzy razy nogi do żabki, jedno pociągnięcie rękami do żabki.
W tym ćwiczeniu wystarczy napędzić się samymi nogami do żabki, a później poczekać, aż powietrze z płuc wyprze was do góry. I wtedy uruchamiacie ręce.
Czwarte ćwiczenie jest odrobinę niewygodne, ponieważ chciałbym, żebyście osobno pracowali rękami, osobno nogami, czyli wykonujemy jedno pociągnięcie rękami, czekamy dwie sekundy, a później wykonujemy kopnięcie nogami, znowu czekamy dwie sekundy.
Jest to jedno z wolniejszych ćwiczeń, także nie starajcie się popłynąć jak najszybciej, tylko osobno kopnijcie nogami, poczekajcie i osobno róbcie pociągnięcie rękami.
A piątym naszym ćwiczeniem będzie pełna żabka.
Tutaj wykorzystujemy wszystkie umiejętności nabyte w poprzednich ćwiczeniach. Jest to bardzo podobne ćwiczenie do poprzedniego, tylko skracamy sobie czas pomiędzy kopnięciem i pociągnięciem rękami.